Czołem internet, z tej strony Banaś z ekipy To ja go tnę i dzisiaj kolejny film dedekowy z mojej stajni, czyli jak robić naprawdę przegięte rzeczy zgodnie z zasadami. I dzisiaj, posłuchajcie, ostatnio mówiłem o tym, jak krzywdzić mistrza gry, rzucając zaklęcia, które rozwalą mu kampanię. To dzisiaj tak dla odmiany powiem mistrzom gry, jak skrzywdzić niskopoziomowych graczy. Ja nie jestem sadystą, to nie jest tak, że ja was namawiam, żebyście robili ludziom złe rzeczy, ale myślę, że po prostu warto wiedzieć, jak daleko można się posunąć, kiedy ktoś naprawdę was wkurzy. I dzisiaj opowiem wam, słuchajcie, o 5 niskopoziomowych kreaturach, które niemal gwarantują, że dojdzie do TPK, czyli Total Party Killa, i wykończą wam tą niskopoziomową drużynę. Niskopoziomową, czyli mam na myśli gdzieś tam między pierwszym a trzecim poziomem, kiedy te stworzenia, o których opowiem, stanowią realne zagrożenie, chyba że zaznaczę inaczej. I słuchajcie, pierwsze dwa potworki, które wam przedstawię, to są potworki, które pojawiają się w Klątwie Strahda, a przynajmniej ja tam pierwszy raz na nie trafiłem, także zwróciłem uwagę, że są naprawdę strasznie mordercze i że to jest mega głupi pomysł, żeby wysyłać te potwory przeciwko tym moim niskopoziomowym herosom. I pierwszym takim potworem był rój. Akurat w Klątwie Strahda to był rój szczurów, ale w ogóle roje są przerąbane. I dlaczego? Słuchajcie, rój szczurów to jest taki przeciwnik, który ma stosunkowo niski challenge rating, czyli ten współczynnik, który ma wam mówić, jaką trudność będzie stawiony przeciwnik. Bo ten challenge rating to jest 1/4. Czyli przeciwko czteroosobowej pierwszopoziomowej drużynie możecie chyba 4 takie roje wystawić, z tego co kojarzę, i to będzie dosyć trudne spotkanie. Natomiast dlaczego rój szczurów jest takim paskudnym przeciwnikiem? Więc po pierwsze, rój szczurów ma średnio jakieś 27 HP-ków. To jest dosyć sporo, jak na tak niski challenge rating. Tym bardziej, że szczury są całkowicie odporne na obrażenia kłute, cięte, obuchowe i to niezależnie od tego, czy używacie, i dźgające też, niezależnie od tego, czy używacie broni magicznej, czy nie. Po prostu każda broń do walki wręcz zadaje im tylko połowę obrażeń. Co oznacza, że taki rój szczurów ma efektywnie 2 razy więcej punktów życia. Czyli 54, a nie 27, tak? I teraz co dalej? Te szczury mogą, jako rój, szczury czy owady, w ogóle rój, może zajmować dowolną przestrzeń na mapie, nawet zajmowaną przez inną postać. Czyli są idealne do walki w ciasnych tunelach, ciemnych pomieszczeniach, piwnicach i cholernie trudno przed nimi uciec. Zadają obrażenia które mogą, może nie z łatwością, ale ponieważ tak trudno je zabić, to one się będą kumulować, ale mogą zrobić krzywdę awanturnikom. One zadają 2k6 obrażeń z modyfikatorem plus 2 do trafienia. To wydaje się niedużo, ale tych rojów jest 4. <laughs> Mają 54 punkty życia efektywnie. Ciężko je trafić, nie jest tak ciężko. One mają AC 10 z tego co pamiętam, czyli no niby da się je trafić, ale zanim wy je sprowadzicie do połowy HP-ków, bo jak rój spadnie do połowy swoich maksymalnych HP-ków, to jego obrażenia spadają o połowę. One zdążą zrobić wam niezłą krzywdę. Co więcej, roje są odporne na większość efektów kontroli tłumu, czyli nawet nie bardzo je uśpisz, nie bardzo je zestanujesz, nie przestraszysz tego roju. W opór ciężko się go pozbyć. I teraz w poprzednich edycjach dedeków było tak, że jak coś było rojem, to obrażenia obszarowe zadawały podwójne obrażenia, czyli jakieś płonące dłonie, firebole, jeśli ktoś padł na pomysł rzucania takich fireballi. Ogólnie wszystko, co miało obszarowe obrażenia, zadawało podwójne obrażenia rojom. W piątej edycji to się nie dzieje. W piątej edycji to są normalne obrażenia. Nadal to dosyć skuteczna metoda na to, żeby pozbyć się roju. Na pewno skuteczniejsza niż próby zabicia go mieczem czy pałką. No ale to wciąż bardzo, bardzo upierdliwy przeciwnik. Jeżeli z jakiegoś powodu chcesz wykończyć swoją niskopoziomową drużynę, to roje są do tego świetne. Po prostu zeżrą ich szczury. I tak jak mówię, Klątwa Strahda, pierwsza otwierająca przygoda, nawiedzone domostwo. Tam są szczury, tam są roje szczurów. Sami zobaczycie. Ja jak zobaczyłem, co zrobiły z moją drużyną, to mówię, no świetnie, to był głupi pomysł, żeby wpuścić ich tu aż tyle. Ale jeszcze głupszym pomysłem było wpuszczenie moich bohaterów z Klątwy Strahda w drugiego potwora, który się w tym samym scenariuszu pojawia, w scenariuszu z nawiedzonym domostwem. I jest to cień. Cień ma, zdaje się, challenge rating 1/2, czyli możecie wypuścić 2 na czteroosobową pierwszopoziomową drużynę, o ile dobrze pamiętam. I co robi cień? Ogólnie cień świetnie się skrada, może podążać za bohaterami graczy, trudno go wykryć, ma bonusy do skradania się, w ciemności praktycznie jest niewidzialny. Ale nie to jest jego najtrudniejszym aspektem. Otóż cień, chociaż ma tylko 16 HP-ków i chociaż jego AC wynosi tylko 12, no to otrzymuje tylko połowę obrażeń od niemagicznych broni i otrzymuje też połowę obrażeń od prądu, ognia, kwasu, zimna. Jest całkowicie odporny na większość standardowych efektów kontroli tłumu, a także całkowicie odporny na truciznę i obrażenia nekrotyczne. Krótko mówiąc, mimo 16 HP-ków i niskiego AC, cholernie trudno go zabić.
No i teraz pytanie, czy cień, choć trudno go zabić, stanowi jakieś inne zagrożenie? No otóż stanowi. Kluczem do potęgi cienia jest jego atak, czyli wyssanie siły. Drain strength, drain, drain strength, nie pamiętam. Wyssanie siły. I jak działa wyssanie siły? Wyssanie siły to jest po prostu atak wręcz za 2d6 plus 2 obrażeń z modyfikatorem do trafienia plus 4, który jeśli trafi, to obniża siłę celu o 1k4. Niby nic, nie? Bo 1k4 to jest średnio 2,5. No dobra, ale wyobraźcie sobie, że ten cień siada na jakiegoś maga, który siły ma 8, bo zdecydował, że siła to jest jego dumpstat. Albo siada na jakiegoś, nie wiem, huntera, czy innego łowcę, który stwierdził, że postawi na Dexa. Zakładając, że go trafi, co nie musi być łatwe, ciągle zjechanie siły okazuje się być łatwą drogą do tego, żeby pokonać swojego przeciwnika. A co się dzieje, jak siła spadnie do zera? No, postać umiera. A po 1k4 dni zamienia się w kolejny cień. Krótko mówiąc, jeżeli cień, dwa cienie lub jak w nawiedzonym domostwie w Klątwie Strahda 5 cieni siądzie na jednym czarowniku, czarodzieju, bardzie, który stwierdził, że nie potrzebuje więcej niż 8 czy 10 punktów siły, to zwykle oznacza bardzo szybką śmierć. Także no ostrożnie bym powiedział z cieniami. Bardzo ostrożnie. I ostrożnie z klątwą Strahda, bo te encountery potrafią być cholernie trudne. Dobra. I jak jesteśmy przy wysysaniu statystyk, to na trzecim miejscu jest u mnie pożeracz intelektu. I znowu pożeracz intelektu to jest stworzonko, które pojawia się w dedekowym filmie Honor Among Thieves. Kojarzycie takie chodzące muszczki na czterech łapkach? To są pety illithidów, słuchajcie. Illithidy mają swoje pieski i to są takie mózgi z czterema łapkami. Pożeracze intelektu wyglądają dosyć idiotycznie i wydają się pozornie niegroźne, tak? Bo są takie małe stworzonka, które wyglądają jak mózgi z nogami idiotycznie. Natomiast no, robią bardzo nieprzyjemną rzecz. Mianowicie pożerają mózgi, tak jak ich panowie. Co się dzieje, kiedy taki pożeracz umysłu, pożeracz intelektu zaatakuje? Otóż okazuje się, że pożeracz intelektu zmusza swoją ofiarę do zdania testu o DC, o poziomie trudności 12 na inta. Jeżeli ten cel obleje ten test, to nie tylko otrzymuje 2k10 psychicznych obrażeń, co już samo w sobie jest wcale nie taką złą ilością, to jeszcze taki po trafieniu oczywiście wykonywany jest kolejny rzut. Otóż mistrz gry, który kieruje poczynaniami pożeracza intelektu, rzuca trzema kostkami sześciościennymi. Jeżeli ten wynik na trzech kościach sześciościennych jest równy bądź przekracza wartość cechy intelekt zaatakowanej ofiary, no to ta cecha intelektu spada do zera. W momencie, w którym spada do zera, postać zostaje otumaniona, czyli dostaje status stunned. Sensu stricte nie bierze dalej udziału w walce. I jeszcze to nie byłoby takie złe, bo nie oznacza śmierci, gdyby nie to, że w kolejnej rundzie pożeracz intelektu wykonuje kolejną ze swoich akcji. Mianowicie próbuje zastąpić sobą mózg swojej ofiary. Jak to działa? Otóż działa to w ten sposób, że jest wykonywany przeciwstawny test intelektu. Illithid ma ten intelekt na poziomie 12, Illithid mówię, pożeracz intelektu ma intelekt na poziomie 12 i wykonuje test z modyfikatorem +1. A jego ofiara w momencie, kiedy ten pożeracz intelektu zabiera się za pożeranie jego mózgu, ma intelekt na poziomie 0, czyli wykonuje rzut z modyfikatorem -5. No, sami możecie sobie wyobrazić, jak to idzie. No i teraz, tak jak cień był postrachem magów, tak pożeracz intelektów jest postrachem wszystkich postaci, które zdecydowały, że mogą być debilami. A nie oszukujmy się. Gro awanturników wybiera intelekt jako swój dumpstat. Część podnosi go do poziomu 10, może 12. No ale naprawdę, <laughs> jakby pomyślicie o swoich postaciach czy postaciach swoich znajomych, to no 12 to jest maks w intelekcie, jeśli nie jesteś jakimś czarodziejem, wizardem. No, a średnia zrzutu 3d6 to jest jakieś 10,5, 11. Nie tak łatwo zginąć. Także pożeracze intelektu. Kolejny trudny przeciwnik. Tylko tu już jest CR2, Challenge Rating 2 i jeżeli wystawicie ich przeciwko drużynie pierwszo-drugopoziomowej, no to jesteście po prostu naprawdę <laughs> bardzo, bardzo złymi ludźmi. Nie powinniście tego robić. Dobra, i teraz tak. Mówiłem, że pożeracze intelektu byli w Honor Among Thieves, więc od razu powiem o drugim przeciwniku, drugim takim klasycznym przeciwniku, który też się w tym filmie pojawia w pewnym momencie i jest to Galareta. Słuchajcie, galaretowaty sześcian. Znowu nie pamiętam polskiej nazwy. Jest to, słuchajcie, stworzenie, które no jest, tak jak nazwa wskazuje, po prostu wielkim galaretowatym sześcianem, który jest właściwie półprzezroczysty i cholernie ciężko go zauważyć. Mianowicie, żeby go w ogóle zauważyć, to trzeba zdać test percepcji o poziomie trudności 15, co wcale nie jest takie łatwe. I jak już wleziecie w tą kość gluta, bo jej nie zauważycie, no to możecie w niej utkwić, bo wejść w nią jest łatwo, wyjście jest dużo trudniej. W momencie, w którym wchodzicie w takiego gluta, się w niego zagłębiacie, no to dostajecie Mniej więcej 10 obrażeń, tam jest 3K6 obrażeń, za samo to, że ten żrący glut was otacza. I musicie zdać test siły o poziomie trudności 12, żeby w ogóle się stamtąd wyswobodzić. Albo ktoś inny, jakiś przyjaciel, towarzysz, musi wam pomóc wyjść z tej kostki, wyciągając was, również zdając poziom trudności, test siły o poziomie trudności 12 i zgarniając kolejne 10, czyli 3K6 obrażeń za samo to, że wkładają łapy w tą żrącą, przezroczystą kostkę gluta, tak? I teraz słuchajcie, żeby było śmiesznie, <laughs> jak was nie wyciągną, albo jak wy się nie dacie rady wydostać, to w każdej rundzie tej galaretowanej masy, w której wasza postać siedzi w środku tej galarety, dostajecie 6K6 obrażeń. No bo ta galareta was żre cały czas. Plus tam się nie da oddychać w środku. Więc to jest 6K6 obrażeń. No to jest bardzo dużo. <laughs> 6K6 obrażeń, mniej więcej 21 obrażeń w każdej rundzie, w której siedzicie w środku. Co więcej, nawet jeśli uda wam się galaretę wcześniej wypatrzeć i w nią nie wleść, to ona się przemieszcza. I to, co robi galareta, to ona próbuje wejść na pole, które zajmujecie. Które zajmuje jej ofiara. I przed galaretą, jeżeli jest gdzie, to można uskoczyć. Jest to test zręczności o poziomie trudności 12. I wtedy można się przesunąć gdzieś do boku albo do tyłu. Natomiast nie żebym pokazywał palcami, ale niektórzy złośliwi mistrzowie gry robią tak, że umieszczają galarety w wąskich korytarzach. Albo w miejscach, w których są ślepe wnęki, w które można łatwo zapędzić niczego nie spodziewające się biedne ofiary. Powiem wam szczerze, jak o tym myślę, to bycie przetrawionym przez półprzezroczystą kupę gówna to naprawdę kiepska śmierć, także to wysoka pozycja na mojej liście, bo to może okazać się szczyt złośliwości, jeżeli właśnie w ten sposób doprowadzicie do TPK-a. <laughs> Jeszcze jedno. Jedna galaretowata masa może zmieścić do 12, Boże, do 12, do 4, <laughs> do 4 postaci o średnich rozmiarach. Także może się okazać, że wystarczy jedna taka kostka, żeby zeżreć całą waszą drużynę. <laughs> Kilka pechowych rzutów i <laughs> na zawsze zostaną uwięzieni w kupie gówna. No, może to nie jest aż takie zabawne. Przechodzimy jednak do piątej kreatury i słuchajcie, myślę, że to nie będzie dla was żadne zaskoczenie, bo moje takie, to co zostało na ostatnie miejsce, to jest kreatura wręcz legendarna. To jest taka kreatura, która jest symbolem tego, że staty nie są najważniejsze. Jest to kobold. Myślę, że nawet na naszym kanale pojawił się wcześniej jakiś film, nie pamiętam kto go robił, czy Szymon, czy Szaman, o władcy koboldów i o tym, jak samymi koboldami można sponiewierać swoją drużynę. Ja natomiast odwołam się do słynnych koboldów Tuckera. Koboldy Tuckera to są koboldy, które pojawiły się lata temu w jednym z artykułów dotyczących grania w Dungeons and Dragons.
I opowiadały historię mistrza gry, który nazywał się Tucker i który swojej stosunkowo wysokopoziomowej drużynie postanowił postawić naprzeciw niej zastępy koboldów. Ta drużyna miała udać się do leża smoka, wydobyć z niego skarby i uciec. I oczywiście w tym leżu smoka była cała masa różnych przerażających istot, które stawiały dużo większy opór niż koboldy. Natomiast żeby do leża smoka wejść, no i potem z niego wyjść, trzeba było przejść przez nory koboldów. No i o ile gracze wchodząc jakoś sobie z tym poradzili, bo po prostu stwierdzili fuck it, po prostu przebiegniemy i zignorowali te zastępy koboldów strzelających do nich z proc i strzałek, wzięli na klatę szereg obrażeń wynikających z pułapek i podpaleń, tak kiedy wracali z tego smoczego leża, kiedy już byli obładowani skarbami, obciążeni zdobyczą, kiedy nie mieli już wszystkich swoich spell slotów, kiedy ich życie, ich hapeki były na dużo niższym poziomie, trzeba było znowu przejść przez to nieszczęsne leże koboldów, to okazało się, że te stworzenia potrafią być prawdziwym koszmarem. I co się wydarzyło? Otóż wydarzyło się coś takiego, że Tucker pozwolił swoim koboldom zachować się inteligentnie. No, na miarę kobolda, który ma intelekt 8. Ale koboldy wpuszczały drużynę bohaterów Tuckera do zamkniętego pomieszczenia, a następnie wrzucały przez otwory w ścianach i w suficie flaszki z płonącym olejem, a potem z tych otworów strzelały do drużyny ze swoich proc. I chociaż obrażenia z proc były żadne, to jednak całe pomieszczenie, które nagle stanęło w płomieniach, było już całkiem sensowną przeszkodą. Koboldy Tuckera strzelały do bohaterów, kiedy ci próbowali przedzierać się przez chybotliwe kładki wiszących nad przepaścią mostów. Koboldy Tuckera próbowały przepiłować przęsła tychże mostów, rozciągały potykacze nad kadziami wypełnionymi kwasem. Koboldy Tuckera strzelały do nich z najdziwniejszych miejsc, próbowały zapędzić ich w kozi róg, rozdzielić, stłamsić masą. Koboldy Tuckera były po prostu cholernie upierdliwe. Koboldy są właśnie tym, co powiedziałem na początku. Są przykładem istoty, która wyrosła ponad swój stat block. Okazuje się, że jeżeli tylko w miarę rozsądnie i z pomysłem użyjemy istot nawet najniższych, jak kobold właśnie, to może się okazać, że narobią naprawdę całą masę <laughs> problemów w waszej całkiem wysokopoziomowej drużynie. Nie bez powodu koboldy stały się ulubionymi stworzeniami, których mistrzowie gry używają we wszelkich leżach tych złych, leżach smoków, jaszczuroludzi, wiwern. Koboldy nadrobiły się różnych modyfikacji. Koboldzi szamani, przywódcy, generałowie.
To są kultowe istotki. I wy też możecie umieścić na swoich sesjach. Tylko uważajcie, bo te cholerne jaszczurcze mordy potrafią być naprawdę upierdliwe. Dajcie znać, jakie bestie pojawiają się na waszych sesjach, jakie niskopoziomowe potworki sprawiły największe problemy waszym drużynom. Powiedzcie, co sądzicie o moich wyborach i czy wy też bylibyście gotowi postawić takie wyzwania przed swoimi herosami. A oprócz tego lajkujcie, subskrybujcie, odwiedźcie nas na Patronite i na Facebooku. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!